TOK Gra Legia, Przemysław Iwańczyk, długo obiecywana audycja, ale też wiele się działo, nie zawsze goście, gospodarze byli dostępni tego programu, kłaniają się.
Bogusław Leśnodorski.
I Michał Żewłakow.
I Przemysław Iwańczyk.
Przemysław Iwańczyk dzisiaj ma mikrofon z numerem 1.
Coś, to jakiś znak, sygnał? Symptomatyczne to, prawda? A kto dotychczas dzierży mikrofon numer 1?
No nie wiem właśnie, to ty jesteś, wiesz, stoję, siedzisz za konsolą. Dzisiaj pierwszy raz poinformowałeś, jakie są numery.
Są 4 mikrofony, tylko tyle osób może wziąć w każdej audycji udział, ale teraz serio. Michał Żewłakow, właściwie tobie powinniśmy oddać głos, bo ty możesz nam przedstawić dossier nowego trenera Legii Warszawa.
Besnik Hasi jest trenerem, który w zasadzie całą swoją trenerską karierę spędził w Anderlechcie. Począwszy od drużyny U19, poprzez asystenta pierwszego trenera pierwszej drużyny, aż w końcu ostatnie 2 lata spędził jako pierwszy trener Anderlechtu. Ja osobiście znam go jeszcze jako piłkarza, bo miałem przyjemność gry z nim przez 3,5 roku.
Czy po prostu wyglądało to w ten sposób, że jak Michał się nie wracał, to on go asekurował?
Powiem szczerze, było to tak dawno, że już nawet nie pamiętam, jak to wyglądało. Natomiast
A wygraliście coś razem?
wygraliśmy 2 mistrzostwa Belgii.
Brawo.
Czyli nie tak jak w tym sezonie.
Wygraliśmy kilka awansów do Ligi Mistrzów, dlatego akurat tak mi pasował obraz tego człowieka. Ale tak serio, to jest oczywiście stosunkowo młody trener. Natomiast wydaje mi się, że poprzez pracę opracował w Anderlechcie ładnych kilka lat na różnych szczeblach. Odpowiedzialny był również za wprowadzanie młodych zawodników, za drugą drużynę Anderlechtu po jakimś czasie. Bo asystentem był chyba przez 4 lata, jeśli się nie mylę. Stał się pierwszym trenerem, więc wydaje mi się, że poznał taki klub, że przejście do takiego klubu jak Legia nie jest dla niego niczym nowym. Nawet gdyby nam udało się awansować na ten najwyższy szczebel, czyli awansować do Ligi Mistrzów, to wydaje mi się, że Besnik Hasi nie jest trenerem, który spotka się z czymś, czego nie widział. Przez x lat przygotowany w klubie Anderlecht do presji, do wielkich oczekiwań kibiców. Bo tak naprawdę Anderlecht w Belgii jest relatywnie takim klubem jak Legia w Polsce. Więc wydaje mi się, że specyfika, otoczenie czy sposób pracy w żaden sposób go nie zaskoczy.
Tylko Belgów jest kilka razy mniej.
Ale może bardziej utalentowani.
Chodziło mi o kibiców i o aspekt społeczny.
Ja osobiście też czuję wielką przyjemność, że akurat Besnik przyjął naszą propozycję, bo to nie była jedyna propozycja. Wcześniej miał propozycję z klubów typu FC Nantes we Francji, miał propozycję z tureckiego
Turcji bardzo poważne.
Trabzonsporu.
Może już wykasujmy te z których konkretnie, co? Czy
Nie, no jedźmy, jedźmy.
Miał oferty oczywiście z krajów
z klubów belgijskich?
arabskich i z Chin, natomiast no, jest to człowiek, który projekt Legia spodobał mu się najbardziej.
Ty go wymyśliłeś?
W sytuacji, w której zaistniała, no to była jedna z osób, którą miałem w głowie.
No ty go wymyśliłeś, Michał, już nie ty.
To też nie jest tak, że ja sobie tutaj robię to, co chcę i moje pomysły są forsowane tylko dlatego, że mi się to tak podoba. Ale pomyślałem, że jest to osoba, którą warto by było przedstawić właścicielom.
No ale mi się też podobał. Niech będzie.
I w zasadzie no, ich reakcja była dla nas kluczowa. To nie jest decyzja tylko moja, to jest przede wszystkim decyzja właścicieli, natomiast no, ja byłem jakby pomysłodawcą.
Rozmawialiście też z innymi trenerami. W grę wchodziło w sumie 3 szkoleniowców. Tak jak opowiadaliście w ostatniej audycji, no, penetrowaliście ten rynek, chcąc wiedzieć, na co możecie liczyć. Kiedy ostatecznie podjęliście decyzję, że nie przedłużacie umowy z Czerczesowem?
Wtorek?
A rzecz rozbiła się tylko i wyłącznie o kwestię wizji tej drużyny na kolejny sezon, czy kwestię asystentów, jak donosiły media?
Wiele aspektów. Kwestia sztabu też była istotna. No, wiele aspektów na tym zaważyło i wspólnie podjęliśmy decyzję, że nie ma sensu tego ciągnąć dalej. Ale po prostu uważaliśmy, że mamy szansę zrobić coś lepiej i taką decyzję podjęliśmy, od tego jesteśmy.
To nie było trochę...
No.
Tak zastanawiam się teraz, bo wiele osób zarzucało wam też, że zbyt pochopnie podpisaliście kontrakt z Henningiem Bergiem, ten drugi. I teraz pytanie, gdyby nie było tej nauki płynącej z kasusu Berga, czy aby z Czerczesowem nie przedłużylibyście umowy bez względu na warunki, na okoliczności? Ja mam wrażenie, że z tamtej lekcji została wyciągnięta jakaś nauka.
No nie, prawda jest taka, że jak byliśmy przekonani, że możemy zrobić jakiś kolejny krok do przodu i kwestie trenerów, to wracając do pytania do Michała, tak, to nie jest tak, że się Besnika osoba pojawiła w naszych dyskusjach tam 3 dni temu. My rozmawiamy i myślimy o trenerach i śledzimy losy trenerów takich, którzy uważamy, że kiedyś mogliby trafić do Legii od dłuższego czasu. I przez ładnych, powiedzmy, kilka tygodni rozmawialiśmy o takich możliwościach. I właściwie tyle, co byś chciał, żebym jeszcze tutaj...
To inaczej, to Michała zapytam teraz. Miałeś poczucie, miałeś wrażenie, że z trenerem Czerczesowem, tak jak wcześniej z trenerem Bergiem, gdzieś Legia doszła do jakiejś ściany, bądź też ta ściana mogłaby nastąpić no, niedługo później?
Ja powiem tak, że jeśli chodzi o sprawy trenerów, to wydaje mi się, że to bardziej kwestia profilu trenera, którego potrzebujemy na daną chwilę. Tak naprawdę każdy trener, który u nas był, czy to był trener Henning Berg, czy to był trener Stanisław Czerczesow, on Legii coś dał. Natomiast my ciągle stoimy przed faktem dokonanym, czy mamy trenera, z którym możemy związać się na lata. Oczywiście świadomi tego, że mamy ochotę i potrzebę na nowe projekty, typu akademia, typu baza treningowa, aby to było wszystko sprężone, połączone. Wydaje mi się, że akurat Besnik Hasi w tym momencie był osobą, która jak najbardziej nas wszystkich łączy, a nie dzieli.
No tak, ale czy nie ma obawy z kolei, bo to jest trener z troszeczkę innego świata, z trochę innej półki, zasmakował, zresztą rekomendację tutaj przedstawiłeś wielkiego futbolu, że za rok będziecie mierzyć się z tym samym problemem. On powie, ok, przeprowadziłem ten projekt przez sezon, ale mam inny pomysł, chce mnie lepszy klub w domyśle.
Znaczy, ja powiem tak, przeskakując, niezależnie od sytuacji ludzi, no to sensowni ludzie jak siedzą po dwóch stronach i wiedzą, że mogą coś jeszcze razem zrobić więcej i lepszego, to też takich decyzji nie podejmują. No tu chodzi cały czas jakby o progres, więc zawsze jest jakieś ryzyko, że i nie ma sensu kogoś trzymać, jak nie chce tu być, tak? Ani nie ma sensu pracować z kimś, co do kogoś nie jest przekonanym. Ale najważniejsze stworzyć takie warunki, żeby wszyscy mieli poczucie, że jest jeszcze gdzieś możemy iść dalej razem do przodu. I to się do tego sprowadza, jeśli się to wypala i widzisz, że w jakimś układzie właściwie szansa zrobienia kolejnego kroku jest mała, to należy wtedy to zakończyć. I niezależnie od wyników innych sytuacji, jak ja mam taką tezę, że w większości klubów w Europie to decyzje o zwolnieniu trenerów są podejmowane albo za późno, albo za wcześnie.
Jeśli chodzi... To nigdy nie ma dobrego momentu. Weźcie Ekstraklasę, 4 szkoleniowców zwolniono, tak?
No nie, no jak nie, no jeśli masz już, to nawet nie o to chodzi, jeśli masz już sytuację, że leżysz na ziemi i jest kompletna katastrofa, a tak naprawdę wiedziałeś, bo to powiedzmy kibice czy dziennikarze jakby bardzo, bardzo często nie wiedzą o tym, co się w klubie dzieje, ale wiesz, że jest bardzo prawdopodobne, że to idzie w złym kierunku i czekasz do tego momentu, aż to się wywróci, no to jest to błąd, tak? A jeśli z drugiej strony nie wytrzymujesz presji i wiesz, że jest wykonywana dobra praca, ale inne okoliczności, bardzo często niezależne od trenera czy klubu powodują, że ten wynik nie jest najlepszy i podejmujesz decyzję o zmianie, to tak samo jest to błąd, tak? Ale tyle.
Ja myślę, że akurat trener podejmując decyzję, że decyduje się na Na projekt Legia. Szczerze trzeba powiedzieć, że nasza propozycja, jeśli chodzi o finanse, była najsłabsza ze wszystkich, które miał.
To miało być moje kolejne pytanie. W jaki sposób mogliście stać się konkurencyjni dla takich rynków jak arabski, turecki, już nie mówiąc o francuskim?
Mi się wydaje, że Besnik, analizując całą tą sytuację, on widział, że jest to coś najbardziej normalnego, jeśli chodzi o otaczającą rzeczywistość. Wszystko to, co my oferujemy mu jako infrastrukturę, możliwości, pewne narzędzia, pasują mu najbardziej.
Ludzie w klubie.
Podejrzewam, że gdyby był osobą, która ma korzystać z najlepszych finansowych propozycji, no to raczej do Polski by nie przyleciał. Podoba mu się nasza wizja, podoba mu się to, co chcemy zrobić. Podoba mu się też, że klub jest w takim momencie, że robiąc następny krok naprzód, on ciągle może być częścią tego projektu. Oprócz tego, to też jest miejsce dla niego, gdzie on też może jako trener się rozwinąć. Bo może porównując Legię i Anderlecht na dzień dzisiejszy, finansowo może nie jesteśmy aż tak mocni, natomiast jeśli chodzi o pozostałe narzędzia, on szczerze mówi, że tutaj wcale nie jest gorzej.
Słuchajcie, to pytanie na pozór wyda wam się od czapy, ale w rozmowach z nim, czy podawał jako argument to, że to jest Polska właśnie, my żyjemy geopolitycznie we w miarę spokojnym kraju. Te wszystkie propozycje, o których mówiliście, Turcja, no to jest region, w którym no delikatnie zaczyna wrzeć.
Powiedzmy, trener, uprzedzę twoje pytanie. Trener jest z takiego regionu
No tak, jest Albańczykiem, więc też wie, co jest grane.
<laughs> z Kosowa. W związku z tym on kompletnie, powiedzmy, politycznie czy w jakikolwiek sposób się
Ale wiesz, jest to komfort życia też, tak? Dla niego, dla rodziny.
zupełnie się nie angażuje i ten, ale aspekt związany z Warszawą w wielu przypadkach, który dotyczy naszych piłkarzy, pracowników czy trenerów, jest na pewno istotny. Jakby standard życia tutaj i możliwość funkcjonowania jest na pewno bardzo wysoka i na pewno to miało jakieś znaczenie, jeśli o to pytasz.
Na pewno nie ma tutaj dużych różnic, jeśli chodzi o rzeczywistość takiego normalnego życia. No, przeprowadzając się z Brukseli do Trabzonu, ta różnica jest zdecydowanie, zdecydowanie większa niż ta, kiedy miałby przyjechać do Warszawy. To też jest osoba bardzo rodzinna, więc on dba o takie rzeczy, bo jego rodzina miała możliwość na normalne życie, by dzieci miały możliwość chodzenia do międzynarodowej szkoły, więc to nie jest człowiek, który jest karierowiczem, to jest raczej człowiek, który chciałby znaleźć swoje miejsce gdzieś, gdzie będzie mógł pracować przez kilka lat.
Dotychczasowi trenerzy z zagranicy przyprowadzali ze sobą dosyć spore sztaby, na pewno Czerczesow, bo to był chyba liczniejszy sztab od tego Henninga Berga.
Trzyosobowe.
Henning Berg ilu miał swoich?
Dwóch.
Dwóch, bo Kazimierz Sokołowski przyszedł jako promowany przez nas trener, tak?
No to można powiedzieć trzeci, tak.
Najpierw miał dwóch, potem doszedł kolejny członek jego sztabu, także i Berg, i Czerczesow byli z trzema swoimi ludźmi.
A jak będzie tutaj?
Dwie osoby.
A to był warunek stawiany przez was?
Nie, myśmy razem z trenerem rozmawiali o tym, jak ten sztab ma wyglądać i I taką podjęliśmy decyzję.
Kto przychodzi?
I co się spodobało u Besnika, że on bardzo chciał, by przynajmniej jedna osoba w sztabie była osobą, która jest bezpośrednio z klubu. Potrzebuję osoby, która będzie mi troszkę pomagać, która będzie mi objaśniać, szczególnie na początku, jak to wszystko tu maszeruje, jeśli chodzi o zawodników, więc wydaje mi się, że akurat Aleksander Vuković jest taką osobą, która będzie mu mogła wszystko podać jak na tacy.
A to od razu zapytam, czy na tym tle, i nawiążę do poprzedniego pytania, oni się dogadają, narodowościowym chociażby?
Myślę, że na pewno. Hasi pracował głównie z Serbami, jeśli o to chodzi, chociażby ostatni, nie wiem, nazwijmy go jego wychowanek i bardzo taki bliski podopieczny Mitrowicz, no to jest najlepszy przykład.
Nie,
Nie, to w ogóle tego tła tak naprawdę nie ma. Jest przedstawicielem, powiedzmy, tej grupy ludzi, którzy żyją, on żył 20 lat w Belgii ponad i jakby są sportowcami i ten aspekt polityczno-narodowościowy nie ma zupełnie żadnego znaczenia. Ważne, kto jest jakim człowiekiem i jak ciężko pracuje dla klubu. To jest wymiernik, czy daje temu klubowi to, co ma z siebie dawać i tyle, a reszta nie ma żadnego znaczenia.
kogo przyprowadza ze sobą nowy trener?
Asystenta analityka i trenera przygotowania fizycznego, który będzie częścią większej grupy związanej z monitoringiem i z przygotowaniem fizycznym.
Czyli rozumiem, że w tym projekcie Sebastian Krzepota będzie uczestniczył jako...
Wszystko na to wskazuje, że tak, no w ogóle dzisiaj w poważnych klubach za przygotowanie fizyczne odpowiada wiele osób, no dietetyk, lekarze.
No tak, ale ktoś stoi na czele tej grupy, nie?
No tak.
Rozumiem, że Wuko będzie drugim trenerem. Tak?
No tak, ale chcesz tutaj sztab ustawić za nas?
Tak, tak. No nie za was, tylko chciałem się od was dowiedzieć, jak on będzie wyglądał, no bo już chyba to wiecie, to już jest kwestią, która już uległa porozumieniu.
Czy za trenera? Będzie wyglądał tak, jak wyglądał i zamiast trzech osób będą dwie.
Reszta zostaje.
Reszta zostaje, tak jest.
Dobrze.
Pewnie Szamo będzie w sztabie.
A, to jest nowość.
To jest nowość i to na pewno jest element ten no, <laughs> nowy czynnik.
Dobrze, na jak długi czas podpisał nowy trener umowę?
Nie patrz na mnie. 2 lata, 2 lata.
Nie wiem, co ty chciałeś powiedzieć. <laughs> Ja chciałem powiedzieć prawdę.
Ale 2 lata, 2 lata, 2 lata, czy 2 lata w systemie 1+1 na przykład?
2 lata. 2 lata, 2 lata.
Nie, kontrakt podpisany jest na 2 lata.
2 lata. No 2 lata.
A jak zabezpieczyliście się? Bo taką ewentualność trzeba brać w przypadku każdego trenera na wypadek, gdyby ta współpraca się nie ułożyła, gdyby małżeństwo...
No Wuko ma się tym zająć. <laughs> Nie, żartuję. No oczywiście, że ci tego nie powiem, ale nie, dzisiaj nie jest taki moment, kiedy to należy zakładać, tak? Usiedliśmy, przeanalizowaliśmy wszystkie możliwe warianty. Uważamy, że to jest ten, z którym spędzimy dłuższy czas i tyle. A jeśli by miało być tak, że obie strony uznają, że to z jakiegoś powodu nie działa, no to jesteśmy przekonani, że usiądziemy się, dogadamy.
Dobra, teraz
Ale dzisiaj o tym w ogóle nie myślimy, tak? To jest Jesteśmy w innym zupełnie momencie.
Pytanie bardzo istotne i poproszę was bez wymijających odpowiedzi. Czy nowy trener jest droższy od Czerczesowa, czy nie?
Koszt sztabu jest praktycznie taki sam.
A jak to się ma w relacji do Henninga Berga?
No to jest więcej.
Więcej kosztują Czerczesow ze sztabem i teraz, tak?
No jakby dla nas ważny jest cały koszt sztabu, no więc i wszystkie koszty, nazwijmy to pośrednie, więc to są zbliżone kwoty, które były wcześniej i wyższe niż sztabu trenera Berga.
Hasi ze sztabem. To, że pozyskaliście czterech piłkarzy, o kilku z nich była mowa tutaj w tym programie chociażby, takich perspektywicznych, którzy mają dopiero wchodzić, wdrażać się i być może w przyszłości błysnąć. Czterech i tylko czterech jest wynikiem tego, że czekacie na nowego trenera, bo chcecie też, nie wiem, zapytać, skonfrontować jego oczekiwania wobec zespołu odnośnie pozycji, personaliów też i dopiero wtedy podejmować decyzję?
Ja powiem tak, nie chcielibyśmy zakontraktować takich piłkarzy, których trener od razu odstrzeli.
Nie, no ale mogliście zrobić to sami, mogliście ogłosić, że sprowadzacie, rzucam w tej chwili zupełnie przypadkowo Stępińskiego, Rybusa na przykład i innych i trener powiedziałby, no fajnie, ale tak?
Jako że dzisiaj się dowiedziałem, że nawet jest rynek transferowy takich dzieciaków po 9-10 lat i młodszych, czego nie zdawałem sobie sprawy, uważam to za sytuację, powiedzmy, patologiczną i świadczącą, że ten warszawski futbol idzie w dobrą stronę, to mogliśmy Iwańczyka nawet sprowadzić z powrotem.
Ale oni nic nie kosztują. Michał, powiedz mi, jak to jest z tymi transferami.
No, wydaje mi się, że też sama jakaś lojalność i normalność działania w takich przypadkach wymaga, by tak naprawdę trenera w jakiś sposób poinformować o tym, kim jesteśmy zainteresowani. Oczywiście nas też interesują te rzeczy, jak trener patrzy na naszą drużynę, jak on widzi tą drużynę, gdzie są jej mocne punkty, gdzie są jej słabe punkty, bo to wcale nie musi się równać z tym, co myślał jego poprzednik. Więc nie chcielibyśmy robić jakichś pochopnych błędów. Wydaje mi się, że akurat 1 czy 2 dni zwłoki, jeśli chodzi o transfery, to nie jest dużo. Natomiast teraz, kiedy przed nami Euro, to tak naprawdę te wszystkie poważne firmy, wszystkie poważne ruchy są troszkę wstrzymane, więc oczywiście badamy, mamy jakieś potencjalne zaplanowane ruchy, ale to oczywiście już po...
No tak, ale czy...
Michał chciał powiedzieć, że będziemy obserwowali kadrę Portugalii, Hiszpanii, Niemiec, zobaczymy, może coś wybierzemy.
Anglików.
Nie chodziło, że to akurat my będziemy obserwowali, natomiast dzwoniąc po piłkarzach, nawet z reprezentacji czy Węgier, czy Słowacji, no każdy z nich ma nadzieję, że ten turniej będzie czymś naprawdę wielkim, więc nikt nie jest dzisiaj w stanie konkretnie odpowiadać.
No i inni może też. Czy Albanii.
A ja właśnie to nie jest tak zupełnie rzucone, ja nie chwycę tego.
Czy przyjście nowego trenera, który ma rozeznanie w futbolu belgijskim i bałkańskim, powoduje, że też troszeczkę zweryfikujecie kierunki, w których poszukiwaliście piłkarzy?
Na pewno nam pomoże. Ale oczywiście, że tak jest. No, trenerzy, którzy są od jakiegoś czasu na rynku, w klubach, gdzie jeszcze jest sporo rotacji, no to powiedzmy przez jego klub w najostatnich powiedzmy 6 latach, kiedy pracował z piłkarzami, przewinęło się, nie wiem, 50, 60, 70 zawodników, z których pewnie sporo jest w różnych miejscach w Europie dzisiaj i on ich po prostu bardzo dobrze zna i to jest bardzo pomocne, ponieważ cały ten rynek transferowy polega na ograniczaniu ryzyka, czyli ściąganiu takich piłkarzy, gdzie ryzyko, że nie wniosą coś do drużyny, jest jak najmniejsze i wiadomo, że będziemy korzystali z jego doświadczenia również. No.
Powiedziałeś, Michał, że 2-3 dni nie zrobią żadnej różnicy, to znaczy, że na dniach, nie wiem, podpiszecie umowy z piłkarzami no już takimi, którzy byliby gotowcami do tego, by ich wprowadzać do składu.
Nie potrafię dać gwarancji, że w przeciągu 2, 3 dni.
Ale czy tak chcecie? No bo wiadomo, że są różne
Natomiast akurat
Myślę, że w
okoliczności.
no, konsultacja z trenerem może przyspieszyć pewne działania, na które my jesteśmy gotowi i może tak się zdarzyć.
przyszłym tygodniu coś zrobimy, no.
Natomiast to nie jest na pewno zagwarantowane.
Czy zmieniło się coś, jeśli chodzi o dotychczasową kadrę w porównaniu z naszymi ostatnimi rozmowami? Czy prowadziliście takie z piłkarzami, których no być może nie chcecie widzieć albo z różnych powodów nie po drodze wam?
Nie, ale to również zmiana trenera tego dotyczy. No dzisiaj wszyscy mają znowu otwartą kartę. Każdy dla tych chłopaków, którzy byli pewniakami w jedenastce, pewnie jest większy stres, a dla tych, którzy mieli mniejszą okazję grania, jest to nowa szansa. I tyle, no i każdy by...
Ale to na podstawie wideo i meczów, które rozegrali w poprzednim sezonie, czy będzie ich oglądał na zgrupowaniu?
Nie, no za tydzień się zaczynają, za tydzień zaczynają się przygotowania. Okienko trwa do końca sierpnia i każdy sportowiec po prostu będzie walczył i wiadomo, że nie, Bereś i Łukasz Broś, którzy grali mniej, dzisiaj znowu mogą się pokazać, szczególnie, że Jędza jest na Euro i zdobyć miejsce. No, dotyczy to wszystkich zawodników, no. Zawsze tak jest, no. Jest tak, Michał? Jak jest ten to nowe otwarcie?
Sam trener, podejrzewam, będzie chciał zobaczyć tych, których mamy w kadrze pierwszego zespołu. Chce zobaczyć pewnie kilku młodych, bo nie pojedziemy pełnym składem. Pojedziemy bez tych, którzy są jeszcze którzy będą jeszcze na Mistrzostwach Europy, więc mamy kilka wolnych miejsc dla młodych piłkarzy. Trener na pewno będzie się temu przyglądał. A tu mogę powiedzieć, że jest to trener, który nie boi się postawić na młodego piłkarza. On w zasadzie do takiej rzeczy był pod koniec pracy już nawet troszkę zmuszany, jeśli chodzi o jego pracę w Anderlechcie i pierwszą rzeczą, którą mi powiedział, to podoba mu się to, że ten nasz zespół jest doświadczony, że jest to drużyna, grupa dojrzała, na bazie takich piłkarzy zdecydowanie łatwiej wprowadza się młodych.
Bo jest to dobry moment, żeby od razu uprzedzę twoje pytanie, to nie jest tak, że ma jakiś warunek postawiony wprowadzenia młodych piłkarzy w ogóle.
Ale nie chcę pytać jeszcze warunek.
Uważamy, że to jest sytuacja, która w ogóle nie powinna mieć miejsca. Trener powinien podejmować decyzje autonomiczne i I oczywiście patrząc w dłuższej perspektywie wybierać tych zawodników, którzy najbardziej rokują.
Dobrze, a teraz tak zupełnie szczerze i poważnie. Podobało wam się to w jakiś sposób?
My zawsze zupełnie szczerze mówimy, nie zawsze poważnie.
Nie zawsze poważnie. Czy podobało wam się to, w jaki sposób Czerczesow traktował młodych piłkarzy w takim przekazie medialnym także i całą akademię, deprecjonując troszeczkę pracę trenerów, którzy tam są i wyszkolenie tych...
To nie, to jest nieprawda, to jest manipulacja. On nigdy nie deprecjonował niczyjej pracy, a powiem tak, że moje zdanie jest takie, że młodym piłkarzom w Polsce wszystkim, również piłkarzom Legii, bardzo zimny prysznic się przyda.
Taki był wydźwięk jego słów.
To znaczy prawda jest taka niestety, że u nas jest tak, że jak ktoś ma, nie wiem, 17, 18, 19, 20 lat, zagra kilka dobrych meczów w Ekstraklasie, to jest traktowany jak poważny sportowiec i bardzo często to się źle kończy, a przynajmniej o kilka lat odkłada możliwość zaistnienia w poważnej piłce i mamy takich przypadków co roku masę. I tyle. Pokora i ciężka praca.
Niezależnie od tego, jaki jest mój pogląd na tę sprawę, część kibiców powie, aha, fajnie, skoro nowy trener gdzieś jest przychylnie nastawiony do młodych piłkarzy, nie boi się ryzyka, które jest z tym związane, ale inni powiedzą, aha, jak już władze klubu mówią o tym, że młodzi to na pewno transferów spektakularnych z nazwiskami, które zagwarantują Ligę Mistrzów, nie zrobią.
O Jezus, Przemek, tyle jesteś w tej piłce. Co on gada z tą My musimy zmienić chyba
Tak się właśnie zastanawiam, jak odpowiadać na niektóre pytania,
Ale poczekaj, ja
prowadzącego program.
żeby...
ci mówię na podstawie tego, co na Twitterze chociażby piszą kibice.
Ale co to jest w ogóle za tenże transferów, które zagwarantują udział w Lidze Mistrzów? No to jest...
Nie ma aksjomatów w futbolu, tak? To ja wiem, zdaję sobie z tego sprawę. Natomiast postawcie się też w roli kibica, który...
No to stawiamy się w roli kibica i staramy się, nie wiem, któreś okienko z rzędu w ostatnich latach, bo jeszcze Dominik właśnie wszedł do pokoju, powiedzmy w tym składzie z Radkiem Kucharskim, jeszcze z kilkoma osobami robić tak, żeby ta drużyna funkcjonowała i sportowo jakby podołała stawianym przed nią wyzwaniom i w tym okienku również będziemy starali się, żeby była lepsza. Ale jak się pytasz, czy kupimy, nie wiem, Reusa, bo się nie załapał na Euro, to chyba nie, no.
Michał?
No właśnie to jest troszkę takie odczytywanie niektórych słów, które są przekazywane troszkę, nie wiem, w krzywym zwierciadle, bo tak jak wracając do wypowiedzi trenera Czerczesowa o Akademii, o młodych piłkarzach, no to nie było coś, co on myślał, co powiedział. To zostało gdzieś tam źle zrozumiane, jeśli chodzi o żart, który powiedział. Sam fakt, że na obóz zabrał trzech piłkarzy z drugiego zespołu, żeby im się bliżej przyznać. Nie miał problemu z Jarkiem Niezgodą, który został w tym okresie transferowany, zabrał go na obóz. Nawet z niego był bardzo zadowolony. Świadczy o tym, że on na młodych piłkarzy patrzył. Inna może jest ocena potencjału tych piłkarzy przez niego, przez nas i przez ewentualnie, nie wiem, dziennikarzy czy kibiców. Natomiast na pewno nikt w żaden sposób tego o tym nie zapominał. Jeśli chodzi o przekaz teraz medialny dla kibiców. No, pierwsze informacje na temat transferów Legii były skupione głównie na młodych chłopakach. Ja osobiście chciałem, żeby to były bardziej takie ciche transfery, bo to jest wzmacnianie zaplecza, a nie pierwszej drużyny. W momencie teraz, kiedy przychodzi trener, o którym mówimy, nie boi się wprowadzać młodych piłkarzy i że to może być wiadomość dla kibiców, że nie będzie dużych transferów. No a w przeciągu następnego tygodnia zrobimy 3-4 duże transfery i to, co dzisiaj mówimy, okaże się znowu kłamstwem, więc ja bym chciał i apelował o takie umiarkowanie i w zasadzie my podsumowanie naszych działań i wyciągnięcie wniosków to zrobimy, jak zakończymy transfer.
Niezgoda. To jest pytanie o jego wypożyczenie. To prawda, fałsz, bo dementowałeś na Twitterze.
Nigdzie go na razie nie wypożyczamy. Do rozpoczęcia ligi myślę, że nikogo nie wypożyczymy. Do pierwszego tygodnia lipca nie sądzę, żebyśmy kogoś wypożyczyli.
A nie tyle polecicie, co wskażecie trenerowi też na to, że macie wypożyczonych piłkarzy w innych klubach i żeby się im przyjrzał?
Ale on doskonale już to wszystko wie.
Czyli dopuszczacie wariant i on również taki, że ci zawodnicy, którzy grali w innych klubach, mogą wrócić.
Dopuszczamy.
No jest taka możliwość, więc dopuszczamy, że może tak się stać.
Ja teraz zapytam o tę współpracę z Ruchem. Ona, patrząc choćby na liczbę graczy, którzy mają przeszłość w Legii i związali się z tym klubem i porozumienie takie, nie wiem, czy formalne, czy nieformalne, jakie obowiązuje, czy tę siłę przerzucicie na współpracę z Zagłębiem jeszcze większą?
Nie no, tu jest proste porozumienie. No, to muszą być kluby, które gwarantują to, że ci zawodnicy nasi, którzy tam idą, mają bardzo dobrą opiekę i mogą się piłkarsko rozwijać. I trener Fornalik, i Mirek Mosor w Ruchu, czy teraz Jacek Magiera w Zagłębiu, czy ludzie w Arce Gdynia, no to jakby spełniali te oczekiwania. Uważaliśmy, że są to jakby to był deal w dwie strony. Piłkarze mogli się rozwijać, kluby zyskiwały dobrych zawodników, a my mieliśmy gwarancję, że to jest dobre dla nich miejsce i tyle.
Mateusz Szwoch wraca? Bo o niego nie pytałem ostatnio.
Nie.
Zostaje w...
Na te pół roku na pewno jeszcze zostaje.
Okej, dobrze. Co jeszcze z nowych rzeczy?
Mamy bieg na stulecie, jutro wszystkich zapraszamy. Będzie bardzo fajny piknik od 15 tutaj i słyszałem, że biegniesz na dychę. Mam nadzieję, że złamiesz pół godziny, bo ja nie mam dużo czasu, nie mam dużo czasu, bo mam wesele, a chciałbym wręczyć jeszcze medale pierwszym i liczę na to, że ty będziesz jeden z pierwszych, którzy się na mecie zameldują.
Pół godziny na piątkę. <laughs> Oczywiście. Michał, biegniesz?
Jutro mam jeszcze troszkę obowiązków, także nie
A poza tym dzisiaj Wawrzyn do niego przychodzi na grilla i nie jest przekonany, że jutro.
potrafię powiedzieć. Nie mów głośno, bo trener Nawałka <laughs> czyta prasę, także. Ale trenerze Wawrzyna
Słuchaj, trener Smuda już by się zawahał, czy go nie wyrzucić.
A, zapomniałem, że on w kadrze. Dobra.
Trenerowi Nawałce mogę powiedzieć, że Wawrzyna przygotuje idealnie pod duży turniej. <laughs>
Czerwone wino będzie, czy...
Tylko steki i to krwiste, chudziutkie. Woda niegazowana.
Na pewno będzie dobre, zdrowe mięso, a potem dobierzemy ewentualnie asortyment do tego.
Dziękuję wam bardzo.
Dzięki.
Dziękuję.